Cały świat zatrzymał się, by oglądać proces Gwyneth Paltrow dotyczący wypadku narciarskiego. Co przyciągnęło największą uwagę? Karmelowe swetry z The Row za pięć tysięcy dolarów każdy, nienaganną marynarkę Ralph Lauren, dyskretne buty Celine, żadnych logo, żadnego krzyku. Tylko cicha elegancja, która mówiła głośniej niż jakikolwiek nadruk Gucci. W tym samym czasie Sofia Richie wzięła ślub we Francji w trzech sukniach Chanel, szyty na miarę, i rozbiła internet nie przez ostentację, ale przez wyrafinowanie. Dwie kobiety, dwa momenty, jedna lekcja. Prawdziwy luksus nie potrzebuje publiczności. Jestem Naomi Yamada i dziś porozmawiamy o tym, dlaczego chęć wyglądania na bogatą jest w rzeczywistości najszybszym sposobem na to, by nie być szanowaną. A jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego najbardziej eleganckie kobiety na świecie odrzucają blask, by objąć szept, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zostaw like. Bo to, co ci teraz powiem, może całkowicie zmienić sposób, w jaki się ubierasz, w jaki wydajesz i sposób, w jaki jesteś postrzegana. Opowiem ci pewną historię. Kilka lat temu na charytatywnym wydarzeniu w Warszawie poznałam dwie kobiety. Pierwsza weszła ubrana w sukienkę z gigantycznym logo włoskiej marki, torebkę ze złotymi inicjałami, buty, które błyszczały przy każdym kroku. Chciała, żeby wszyscy wiedzieli, mogę sobie na to pozwolić. Druga przybyła w lnianej sukience w kolorze ekru, skórzanych sandałach bez widocznej marki, małej postarzanej skórzanej torebce. Żadnego logo w zasięgu wzroku. Wiesz, kogo wszyscy chcieli poznać? Drugą. Wiesz, kto otrzymał zaproszenia na prywatne kolacje? Druga. Wiesz, kogo ludzie uznali za bardziej zamożną? Dokładnie. Drugą. Bo pierwsza krzyczała, a druga szeptała. I istnieje niezapisana zasada wśród tych, którzy naprawdę posiadają. Pieniądze mówią, bogactwo szepcze. Fenomen ma nazwę Quiet Luxury, czyli cichy luksus. Stealth Wealth, niewidzialne bogactwo. Kiedy serial Succession zakończył swój ostatni sezon, świat uświadomił sobie to, co stare rodziny zawsze wiedziały. Ostentacja należy do nowych bogatych. Elegancja tkwi w braku widocznego wysiłku. Kendall Roy, postać z serialu, nosił czapki baseballowe za tysiąc dwieście dolarów. Były od Loro Piana. Nikt nie wiedział, patrząc po raz pierwszy. Shiv Roy, jedyna córka, nosiła idealnie skrojone garnitury w neutralnych tonach. Żadnych logo, żadnych cekinów. Tylko nienaganny krój, tkanina najwyższej jakości i pewność siebie płynąca z wnętrza. W rezultacie miliony ludzi na całym świecie zaczęły się zastanawiać, po co mi torebka z gigantycznymi inicjałami, skoro mogę mieć coś równie luksusowego, ale dyskretnego. Stało się to mnie.
Straciłam wszystko w kryzysie finansowym. Mieszkanie, inwestycje, iluzję bezpieczeństwa. Dlatego, kiedy odbudowywałam swoje życie, zrobiłam to inaczej. Żadnych logo, żadnych nadmiarów. Tylko to, co naprawdę kochałam i używałabym. I wiesz, co się stało? Paradoksalnie ludzie zaczęli pytać mnie, gdzie kupuję swoje ubrania. Myśleli, że wydaję fortuny. Ale wydawałam mniej niż kiedykolwiek. Bo kupowałam właściwie. Pozwól, że wyjaśnię ci tę różnicę w sposób, który zrozumiesz w głębi duszy. Wyglądać na bogatą oznacza kupować to, co wszyscy rozpoznają, nosić to, co wszyscy widzą, wydawać to, czego nie zawsze masz. To torebka z logo, która kosztuje trzymiesięczne pensje. To nowy samochód, który cię zadłuża. To suknia wieczorowa, którą nosisz raz i nigdy więcej, bo wszyscy widzieli ją już na twoich zdjęciach. Wyglądać na bogatą jest wyczerpujące, jest drogie i co gorsza, jest oczywiste. Być bogatą to zupełnie inna historia. Być bogatą oznacza mieć wolność, oznacza budzić się bez długów, oznacza kupić ten włoski sweter z kaszmiru, bo wiesz, że będziesz go nosić przez najbliższe dziesięć lat, a nie dlatego, że chcesz go opublikować na Instagramie. Być bogatą to mieć garderobę złożoną z trzydziestu trzech elementów, które idealnie ze sobą współgrają. To wybierać jakość zamiast ilości. To wiedzieć, że nikt nie zauważy twojego pierścionka z białego złota, ale ty wiesz, że jest ręcznie wykonany i ma swoją historię. Najbardziej eleganckie kobiety na świecie zrozumiały coś fundamentalnego. Prawdziwy luksus jest niewidzialny. To jakość bawełny twojej pościeli, której nikt nie widzi, ale którą czujesz każdej nocy. To rzemieślnicze mydło w twojej szufladzie. To filiżanka z porcelany, z której pijesz herbatę każdego ranka. To włoski skórzany notes, w którym zapisujesz swoje cele. To szczegóły, które tylko ty znasz, ale które zmieniają twoje życie w coś niezwykłego. A oto sekret, który znają eleganckie kobiety. Koszt na użycie jest ważniejszy niż cena na metce. Sweter kaszmirowy za tysiąc euro, który nosisz pięćdziesiąt razy w roku przez pięć lat, kosztuje cztery euro na użycie. Bluzka z fast fashion za pięćdziesiąt euro, którą nosisz trzy razy i wyrzucasz, kosztuje szesnaście euro na użycie. Dlatego która z nich jest naprawdę droga? Ta tania. Bo tanie zawsze wychodzi drogo, jeśli chodzi o garderobę. Dam ci konkretny przykład. Mam stół jadalny z drewna orzechowego, który kupiłam dawno temu. Czy kosztował dużo w tamtym czasie? Tak, ale czternaście lat później pozostaje nienagannie. Starzeje się z godnością. Każda rysa opowiada historię. Każde zadrapanie ma znaczenie. Jest dziś wart więcej niż wtedy, gdy go kupiłam. Tymczasem znam ludzi, którzy zmienili stół trzy razy w tym samym okresie. Wydali więcej w sumie.
I nadal mają coś, co wydaje się jednorazowe. To jest różnica między inwestowaniem a wydawaniem, między kupowaniem a kolekcjonowaniem bez duszy przedmiotów. Nauczyłam się czegoś od mojej babci Akiko. Dożyła dziewięćdziesięciu czterech lat. Zawsze nienagannie. Zawsze spokojna. I wiesz, ile miała biżuterii? Pięć sztuk. Tylko pięć. Ale każda miała swoją historię. Każda była wyjątkowa. Nie gromadziła, selekcjonowała. A kiedy nosiła ten nefritowy pierścionek, który należał do jej matki, czułeś ciężar historii. Nie ciężar pieniędzy, ciężar znaczenia. Dlatego pytanie nie brzmi, ile to kosztuje? Pytanie brzmi, ile to znaczy? I eleganckie kobiety to wiedzą. Wiedzą, że torebka bez logo odziedziczona po babci jest warta więcej niż dziesięć torebek ze złotymi inicjałami kupionych wczoraj. Wiedzą, że dobrze skrojony wełniany płaszcz noszony od pięciu lat jest bardziej elegancki niż płaszcz z najnowszej kolekcji, który nosi każdy. Bo elegancja nie dotyczy nowości, dotyczy ponadczasowości. Stało się to, ponieważ żyjemy w erze, w której nadmiar stał się wulgarny. Dlatego prawdziwie wyrafinowane kobiety robią coś przeciwnego. Wybierają strategiczną niewidzialność. Ale nie myśl sobie. Niewidzialność nie oznacza przeciętności. Oznacza moc bez fanfar. Oznacza, że nie musisz nikomu nic udowadniać. A to, moja droga, jest wyzwalające. Ale jest coś poza pieniędzmi. Jest kwestia bezpieczeństwa. A nikt o tym nie mówi. Jakiś czas temu w Stanach Zjednoczonych miał miejsce przypadek, w którym emerytowany profesor został porwany, ponieważ nosił Rolexa, którego otrzymał w prezencie na emeryturę. Przestępcy założyli, że ma pieniądze. Nie miał. Ale zegarek krzyczał coś przeciwnego i prawie stracił życie z tego powodu. To się dzieje, ponieważ ostentacja to ruchomy cel namalowany na twoich plecach. Dlatego inteligentne kobiety nauczyły się. Lepiej być niedocenioną niż przecenioną. Lepiej pozostać niezauważoną niż być w centrum niewłaściwej uwagi. I nie myśl, że to paranoja. To rzeczywistość. Kim Kardashian została okradziona w Paryżu właśnie dlatego, że eksponowała swoją biżuterię w mediach społecznościowych. Sama później przyznała, że jej ostentacja online uczyniła ją celem. Od tego czasu całkowicie zmieniła sposób, w jaki się ubiera publicznie. Mniej blasku, więcej dyskrecji. Bo nauczyła się w praktyce tego, co stare rodziny zawsze wiedziały. Prawdziwe bogactwo nie potrzebuje reflektorów. Tu w Warszawie widzę, że to się dzieje cały czas. Kobiety, które boją się nosić swoje dobre zegarki na ulicy, które ukrywają drogie torebki w torbach na zakupy, które unikają pewnych dzielnic w pewnych ubraniach. Wiesz, co te kobiety sobie uświadamiają?
Że ostentacja nie tylko jest wulgarna, jest niebezpieczna. Dlatego wybierają elementy, które rozpoznają tylko ci, którzy rozumieją. Nienagannie skrojony płaszcz nie krzyczy o bogactwie. Ale ci, którzy wiedzą, wiedzą. I to jest o wiele bezpieczniejsze. I o wiele bardziej eleganckie. Stało się to właśnie wtedy, gdy globalna gospodarka zaczęła się chwiać. Ale zamiast kupować mniej, ludzie zaczęli kupować inaczej. Marki takie jak Loro Piana, Brunello Cucinelli i The Row, wszystkie skoncentrowane na niewidzialnej jakości, zobaczyły eksplozję sprzedaży. Grupa Ermenegildo Zegna odnotowała dwucyfrowy wzrost. Hermes pobiła rekordy zysków, ponieważ ludzie byli zmęczeni wyglądaniem na bogatych. Chcieli być bogaci. I jest brutalna różnica między tymi dwoma. Marki, które dominują w Quiet Luxury, to wiedzą. Loro Piana na przykład to marka, której większość ludzi nie rozpoznaje. Ale ci, którzy znają, znają. Sweter od nich może kosztować dwa tysiące dolarów. Żadnego logo, tylko najlepszy kaszmir na świecie. Brunello Cucinelli, inne nazwisko w cichym luksusie, ma filozofię. Tworzyć elementy, które trwają dwadzieścia lat. Dlatego nie kupujesz ubrania. Kupujesz długoterminowy związek z jakością. Pomyśl ze mną. Sofia Richie poślubiła Elliota Grainge we Francji. Jej ślub stał się wiralowy nie dlatego, że był ekstrawagancki, ale dlatego, że był wyrafinowany. Suknie Chanel szyty na miarę. Żadnych nadmiarów, żadnych przesad. Tylko piękno. I cały świat tego chciał. Dlatego nie sprzedawała bogactwa. Sprzedawała gust. A gust, moja droga, jest rzadszy niż pieniądze. Ciekawe jest to, że Sofia nawet nie planowała stać się ikoną Quiet Luxury. Po prostu ubierała się tak, jak lubiła. Z elegancją, z dyskrecją, z intencją. A kiedy zdjęcia ze ślubu zostały ujawnione, internet eksplodował. Miliony wyświetleń. Ludzie tworzący moodboardy. Marki próbujące odtworzyć styl. A wszystko dlatego, że wybrała szept zamiast krzyku. Porównaj to ze śluby celebrytów z lat dwutysięcznych. Kryształy Swarowskiego wszędzie. Suknie, które ważyły piętnaście kilogramów. Dekoracje, które wyglądały jak kluby nocne. Wszystko było więcej, więcej, więcej. Ale wiesz, co się stało? Ludzie zmęczyli się. Zmęczyli się nadmiarem. Zmęczyli się wulgarnością przebraną za luksus. Zmęczyli się tym, że nie mogli nawet oddychać, patrząc na tyle rzeczy. Dlatego, kiedy Sofia przybyła w swoich prostych, ale nienagannych sukniach, to była ulga.
To było jak łyk świeżej wody na pustyni brokatu, a Anna Wintour, redaktorka Vogue, zauważyła to natychmiast. To, co miało być małym artykułem, stało się okładką, stało się fenomenem, bo Anna wie, jak rozpoznać zmianę ery, gdy ona się dzieje. A ta zmiana mówiła: dość hałasu, chcemy ciszy, dość logo, chcemy jakości, dość ilości, chcemy znaczenia. Pozwól, że dam ci praktyczny przykład. Jesteś w restauracji. Wchodzą dwie kobiety. Jedna nosi kolorową sukienkę, krzykliwą biżuterię, torebkę z ogromnym logo. Druga nosi beżową lnianą sukienkę, proste skórzane sandały, małą torebkę bez marek. Którą z nich myślisz, że kelnerzy będą lepiej obsługiwać? Drugą, bo ona emanuje pewnością siebie, nie musi krzyczeć, kim jest. A to, moja droga, jest mocą. I oto pyszna ironia. Aby mieć ten styl, niekoniecznie potrzebujesz dużo pieniędzy. Potrzebujesz kryterium, cierpliwości, intencji. Musisz przestać kupować pięć kiepskich bluzek i zacząć oszczędzać na jedną doskonałą bluzkę. Musisz zrozumieć, że inwestowanie w jakość to dosłownie inwestowanie, bo ta sztuka będzie ci towarzyszyć przez lata. Będzie dobrze się starzeć. Sprawi, że poczujesz się dobrze za każdym razem, gdy ją założysz. Prawda jest taka, że żyjemy w momencie zmęczenia logo. Ludzie są zmęczeni byciem chodzącymi billboardami, zmęczeni płaceniem dużo za reklamowanie marek, zmęczeni pełnymi szafami i niczym do noszenia, zmęczeni wyglądaniem na zamożnych, podczas gdy toną w długach. Dlatego wracają do podstaw. Ale wyrafinowanych podstaw, drogich podstaw, podstaw, które trwają. Klientka skontaktowała się ze mną w zeszłym roku całkowicie zagubiona. Pełna szafa, nic do noszenia. Wydawała fortuny co miesiąc. Żyła zadłużona na karcie kredytowej. Przeprowadziliśmy radykalne porządki. Oddaliśmy osiemdziesiąt procent jej garderoby. Zachowaliśmy dwadzieścia procent. Dobrze wykonane, ponadczasowe, wszechstronne elementy. Kupiliśmy tylko pięć nowych strategicznych sztuk. Pięć. Wiesz, co się stało? Zaczęła oszczędzać trzysta euro miesięcznie. Przestała kupować impulsywnie. A co najlepsze, ludzie zaczęli komplementować jej styl. Bo nosiła mniej, ale nosiła lepiej. Stało się to, ponieważ przestała gonić trendy i zaczęła kultywować własny styl. Dlatego się uwolniła. A wolność, moja droga, to jedyny luksus, który naprawdę się liczy. Pozwól, że powiem ci więcej o tej transformacji. Trzy miesiące później zadzwoniła do mnie podekscytowana. Powiedziała, że po raz pierwszy od lat udało jej się zaoszczędzić pieniądze na podróż. Prawdziwą podróż. Do Toskanii. Zatrzymała się w małej wiosce, jadła w lokalnych restauracjach, spacerowała po winnicach. I wiesz, co mi powiedziała? Że to doświadczenie było warte więcej niż wszystkie torebki, które zgromadziła.
Bo wspomnienia nie upadają. Wspomnienia nie wychodzą z mody. Wspomnienia cię nie zadłużają. I jest jeszcze coś, co sobie uświadomiła. Kiedy przestajesz wydawać pieniądze, próbując zrobić wrażenie na ludziach, których nie obchodzisz, zostają ci pieniądze na inwestowanie. Na tworzenie bezpieczeństwa, na spokój. Otworzyła fundusz awaryjny. Zaczęła inwestować w akcje. Zaplanowała swoją emeryturę. W wieku trzydziestu ośmiu lat w końcu poczuła się dorosła. Nie dlatego, że eksponowała więcej, ale dlatego, że miała kontrolę. A kontrola, moja droga, to nowy status. Wiesz, czego jeszcze te eleganckie kobiety unikają? Zazdrości. Kiedy nie eksponujesz, nie przyciągasz chciwych spojrzeń. Przyciągasz szacunek. Ludzie nie widzą w tobie kogoś do zazdroszczenia, ale kogoś do podziwiania. I jest ogromna różnica między zazdrością a podziwem. Zazdrość koroduje. Podziw inspiruje. Kiedy ubierasz się w cichą elegancję, mówisz: nie potrzebuję twojej aprobaty. Nie muszę nic udowadniać. Po prostu jestem. A ten rodzaj pewności siebie jest bezcenny. Pozwól, że dam ci kilka praktycznych wskazówek, które możesz zastosować już dziś. Po pierwsze, inwestuj w naturalne tkaniny. Len, bawełna, wełna, jedwab, kaszmir. Starzeją się dobrze, oddychają, mają wagę i teksturę. Fast fashion tego nie ma. Po drugie, wybieraj neutralne kolory jako podstawę. Beż, szary, granat, biały, czarny. Komponują się ze sobą, nie męczą, są z natury wyrafinowane. Po trzecie, mniej znaczy więcej. Dosłownie. Dyskretny naszyjnik jest bardziej elegancki niż pięć hałaśliwych bransoletek. Mała torebka ze szlachetnej skóry jest bardziej szykowna niż gigantyczna torebka pełna logo. Po czwarte, jakość przede wszystkim. Wol jedną dobrą sztukę od trzech kiepskich. Zawsze. Będę jeszcze bardziej konkretna. Jeśli masz tysiąc euro do wydania na ubrania w tym miesiącu, nie kupuj dziesięciu sztuk po sto euro każda. Kup jedną sztukę za tysiąc euro, która przetrwa dziesięć lat. Może to być idealnie skrojona marynarka. Może to być włoski wełniany płaszcz. Może to być skórzana torebka, która będzie się starzeć razem z tobą. Ta mentalność inwestowania zamiast wydawania zmienia wszystko. Bo przestajesz mieć szafę pełną przeciętnych rzeczy i zaczynasz mieć ograniczoną szafę niezwykłych rzeczy. Inna rzecz, naucz się rozpoznawać jakość. Patrz na szwy. Poczuj wagę tkaniny. Sprawdź guziki, podszewki, wykończenia. Dobrze wykonany element ma nienagannie szczegóły.
Nawet tam, gdzie nie widzisz. Bo jakość to nie tylko wygląd. To struktura, to sposób, w jaki element został skonstruowany. To czas, który ktoś poświęcił na każdy szew. A kiedy zaczniesz to rozpoznawać, nigdy więcej nie zaakceptujesz mniej. I jest jeszcze jedna wskazówka, która jest warta złota. Zaprzyjaźnij się z dobrym krawcem. Poważnie. Różnica między elementem, który pasuje, a elementem, który ubiera, to dopasowanie. A dobry krawiec może przekształcić zwykły element w coś spektakularnego. Może sprawić, że tania marynarka będzie wyglądać jak szyty na miarę. Może dopasować spodnie tak, żeby idealnie leżały. Inwestowanie w dopasowania to inwestowanie w siebie. To mówienie: zasługuję na to, by moje ubrania idealnie na mnie pasowały. I zasługujesz na to. Stało się to, gdy ludzie zaczęli sobie uświadamiać, że gromadzenie nie jest bogactwem. Dobre życie jest bogactwem. Dlatego te eleganckie kobiety dokonują świadomych wyborów. Kupują mniej, ale kupują lepiej. Inwestują w doświadczenia zamiast w przedmioty. Kultywują własny styl zamiast podążać za tym, co robią wszyscy. I przede wszystkim żyją lżej, bo brak trzydziestu par butów do wyboru każdego ranka jest wyzwalający. Posiadanie pięciu idealnych par, które działają do wszystkiego, jest wyzwalające. Wiesz co jeszcze? Te kobiety nie muszą pokazywać, że podróżowały. Po prostu podróżują. Nie muszą udowadniać, że mają gust. Po prostu go mają. I to jest różnica między kimś, kto żyje dla mediów społecznościowych, a kimś, kto żyje dla siebie. Dlatego jeśli chcesz kultywować ten rodzaj elegancji, zacznij od wewnątrz na zewnątrz. Uporządkuj swój dom. Uwolnij się od tego, czego nie używasz. Inwestuj w elementy wysokiej jakości. Kupuj mniej, ale kupuj dobrze. Przestań gonić trendy i zacznij budować ponadczasowy styl. I pamiętaj, nie musisz nikomu nic udowadniać. Twoja elegancja powinna służyć tobie, a nie opinii innych. I oto najważniejsza rzecz, którą mogę ci powiedzieć. Kiedy przestajesz próbować wyglądać na bogatą i zaczynasz żyć z intencją, dzieje się coś magicznego. Oszczędzasz pieniądze, zyskujesz czas, redukujesz stres, czujesz się bardziej pewnie siebie, bo już nie konkurujesz z nikim. Po prostu jesteś sobą w swojej najlepszej wersji. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o eleganckim minimalizmie, o tym, jak żyć z mniejszą ilością, ale o wiele większą jakością, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zostaw like.
Bo tutaj na minimalistyczny urok nie mówimy o gromadzeniu, mówimy o selekcjonowaniu, nie mówimy o robieniu wrażenia. Mówimy o dobrym życiu. Podsumujmy to, czego nauczyliśmy się dzisiaj. Po pierwsze, ostentacja należy do nowych bogatych. Elegancja jest dziedzictwem tych, którzy mają pewność siebie. Po drugie, prawdziwy luksus jest niewidzialny i objawia się w szczegółach, które tylko ty znasz. Po trzecie, wyglądanie na bogatą cię zadłuża, bycie bogatą cię wyzwala. Po czwarte, jakość przewyższa ilość zawsze, we wszystkim, bez wyjątku. Po piąte, logo krzyczą o niepewności, szlachetne tkaniny szepczą o mocy. I na koniec, prawdziwie elegancka kobieta nie potrzebuje publiczności, bo sama sobie wystarcza. Teraz powiedz mi w komentarzach. Cichy luksus, masz go? I powiedz mi, czy spodobał ci się film. Chcę poznać twoją szczerą opinię. Do następnego spotkania. Z lekkością, pięknem i intencją.